Cześć, cześć i czołem, witam was Wesoły Romek. Okej, cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Snajper, witam was w trzecim odcinku snajperowego Pingwin Packa, czyli mojego, nie, czy nie mojego modpacka, tylko mojej serii z modpacka, pingwina polskiego naszego kochanego. E, więc tak, w poprzednim odcinku byliście, jak widzicie, byliście w kopalniach, o, tu jeszcze nawet mamy e, złoto niedokopane. Ja chwilę pochodziłem, oczywiście musiałem też powalać parę rzeczy, ponieważ znalazłem tak copper i tin. E, te dwa, te, te dwa surowce na pewno też nam się przydadzą. Ale teraz będziemy musieli stąd wyjść. Ja się tu kopałem, więc będziemy się kopać. Byliśmy na poziomie tutaj, jak widzicie, dwudziestym. Byliśmy też niżej na czternastym. No i niestety nie wykopaliśmy diaksów. No i niestety mnie to dosyć, dosyć smuci. Ale mamy też inne surowce, więc jakoś damy radę. Nie powinno być strasznie. Dźwięki z gry, mam nadzieję, że... Znaczy ja je słyszę, a wy to nie wiem, bo wiem, że z tymi dźwiękami z gry to u mnie bywa różnie. Postawimy sobie gdzieś pochodnie. I wybaczcie, jakby miało być jakieś spadki F P S-ów. Teraz tylko jeszcze sprawdźmy. Options, difficulty easy, dobra. Bo, no dobra, czekajcie jeszcze. Podgłośnimy troszeczkę. Może nie tak bardzo muzyka, ale sound, o. Żebyście też słyszeli trochę. Yy, o, coś tam słychać. Bo czas-, o, widzicie, znowu mamy tin ore. Wpadliśmy. No, bo czasami mamy takie spadki F P S-ów, więc ogólnie teraz jest ich... Jakoś tam nagrywam, no ale... No mam nadzieję, że takie F P S-y będą się trzymać na Pingwin Packu cały czas, bo dobrze wiecie, że mam słaby komputer, dokładnie to słaby laptop, taki wiecie, taki famous, bo ja wszystkie moje odcinki robię na laptopie. Także mój laptop jest cudowny, po prostu, jeżeli o to chodzi. Ponieważ jest genialny, naprawdę kupiłem go dosłownie pięć lat, chyba więcej nazad, a nagrywa teraz nawet, więc wow, jest to naprawdę super sprzęt. Słuchajcie, gdzie my wyjdziemy? Kurczę, idziemy w stronę tego dungeonu. E, musimy iść w tamtą stronę. Czekajcie, te waypoint, wszystkie włączę, które nie są potrzebne. Domek będziemy mieli potrzebny, dungeon, King nie. Dobra, słuchajcie, musimy teraz się pokopać trochę w tą stronę. Wychodzimy z kopalni, dlaczego? Bo w poprzednim odcinku mówiłem, że będziemy kopać dalej. Dlaczego wychodzimy teraz z kopalni? Ponieważ jest taka sprawa, ponieważ nie mamy miejsca, więc będziemy dzisiaj mieli kilka rzeczy. Po pierwsze, w trakcie będziemy musieli przepalać te wszystkie surowce i w trakcie, kiedy tam wszystkie surowce będą się przepalać, my sobie wyjdziemy i będziemy zbierać jakieś rzeczy. Oj nie, wyjdziemy w wodzie? Nie, co to za bajorko?
Będziemy musieli poprzypalać rzeczy, a my będziemy musieli pozdobywać rzeczy. Głównie mam na myśli tutaj jakieś rzeczy do plecaczków. To jakieś podziemne bajorko. Aha, dobra, dobra. O, jest koper. Koper się przyda. Nawet dwie sztuki kopera. O, trzy. No, nieźle. Może gdzieś tu jeszcze jest trochę kopra. Koper się też do czegoś przyda. Na pewno. O, właśnie. No, także, także na pewno te surowce się nam nie zmarnują. Okej, czekajcie, w którą stronę teraz musimy wychodzić? Gdzie jest domek? Domek jest tam, w tamtą stronę musimy chodzić. trzysta kratek, okej. Oj, nie to. Kurczę, screenshot zrobiłem. Eee, bo ja ogólnie mam tak ustawione, jak widzicie, kurczę, tutaj jest jedynka, klikam jedynkę, tak, i mi przychodzi na miecz, dwójka, trójka i tak dalej. No ja się tak układam, bo dla mnie tak jest fajnie i czasami e, klikam F trzy zamiast na przykład trójki. O, tinu jeszcze troszeczkę, też się przyda. Mam nadzieję, że wyjdziemy jeszcze w nocy, ponieważ jak pojawiają się mobki, to głównie mobki mnie bardzo lagują mi system, znaczy no, system na kompa, więc, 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 więc nie byłoby by jakoś fajnie, gdybyśmy wpadli na mobki. I teraz słuchajcie, powoli będziemy zacząć robić jakieś ciekawsze rzeczy, więc jeżeli macie jakieś fajne pomysły, to naprawdę piszcie w komentarzach, bo chciałbym, żeby to była nie tylko taka seria, wiecie, Snajper gada, tylko żebyście wy też mieli w ten jakiś tam swój mniejszy czy większy, o kurczę, zaspokój się, wkład, oj. No, także taka prośba ode mnie do was. Naprawdę, napisanie komentarza nic was nie kosztuje, ja też za to raczej pieniążków chyba nie dostaję. Okej, tutaj jeszcze zbierzemy trzcinę, bo na enchant będzie nam potrzebna, chociaż... O, widzicie, były takie spadki. Chociaż no tak, nawet nie mam gdzie go zep-, nie wiem, gdzie wziąć tą trzcinę. Z czego tu może... Dobra, trzcinę olejmy na razie. Bo trzcina nam się no, nie przyda notabene na tą chwilę. Słuchajcie, skoczymy do tutaj może do jakiegoś innego dungeonu. Tak na szybko. Mam nadzieję, że nie zginę, bo chciałbym zdobyć, e, słuchajcie, diaksy, bo diaksy, o, jak, o tutaj, to jest pułapka ogólnie, ja wiem, ja wiem, to jest pułapka, a nie dungeon. O, tam mamy kanion wielki, tam musimy też skoczyć. Ogólnie pozwiedzamy się świat dzisiaj w tym odcinku. Czy tu coś, czy tu coś będzie? Chyba nie. Nie wydaje mi się.
No dobra. Dobra, słuchajcie, wracam do domku, odłożymy rzeczy. I dzisiaj właśnie będziemy sobie tak chodzimy po tych tutaj miejscach, tych bardziej upiornych. Do tego dungeona kiedyś na pewno też wpadnę. Nie wiem, czy mobki się nie respią. Co prawda jest options, difficulty easy, więc, więc, więc nie wiem, nie wiem. Mam nadzieję, że się jeszcze zdążą zrespić. Znaczy, no wiadomo, no w nocy będą się respić, a słoneczko jak jest? Zachodzi. Czyli tym bardziej musimy biec do domku. Poprzepalać te rzeczy tam i tym podobne takie. No i weźmiemy się na pewno w kolejnych odcinkach, będziemy się brać za Buildcrafta. E, o, dużo oleju, przyda się na pewno. I tak jak mówiłem, to jest olej. Teraz oczywiście snajper był głupi, nie domyślił się, że to jest olej, a to był e, olej cały czas. A ja sobie zasypywałem te, tutaj tę wodę, myśląc, że to jakieś bugi, tutaj coś ten. No kurczę, na pewno będziemy musieli znaleźć jakieś diaksy. Chociaż, e, słuchajcie, minimalne diaksy. Bo, no kurczę, bez diaksów będzie nam ciężko. Więc jakieś takie diaksy, diaksy będziemy musieli, no, poszukać. Na pewno z tych Shard of Minium, tylko że my mamy za mało tych shardów, bo potrzebujemy, widzicie, więcej i to jeszcze. Byśmy mogli sobie, widzicie, z bloków to robić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem potrzebujemy. A to się robi też ten. I gdybyśmy mieli te Shard of Minium, byśmy zrobili z tego Shard of Minium y, Minium Stone, to jest coś typu Philosopher Stone, z tego co wiem, więc e, fajnie. Tutaj z pierwszego odcinka macie N P C ta, który daje za zboże emeraldy, więc stąd mamy też sześć emeraldów. To tak na marginesie, ponieważ o, poprzednie nagranie mi się ucięło i troszeczkę no nie do końca wszystko było zabrane w odcinku. Oczywiście wam też tak troszeczkę tamten odcinek chyba taki nie za bardzo, powiedzmy sobie, wam wyszedł. Dobra. Będziemy musieli... Oj. Na pewno, słuchajcie, te piecyki tu zostawię, ale będę potrzebował w tym, tym domku na przykład zrobić sobie takie całą masę tych piecyków. No, tutaj zrobimy takie całe ściany z piecyków. Także słuchajcie, szybko taki edit, czekajcie. Dobra, osiem minut nagrywania teraz mamy. Yy. Dobra. Dobra. E, dobra, dobra, więc tak, tutaj mamy tak, tin ora. Dobra, podkładajmy sobie najpierw te wszystkie tutaj jakoś te rzeczy. Tu będzie z... o, tin ore, tutaj ore, tu ore. Te wszystkie książeczki odłożymy tu.
Hmm. Jedzenie też tutaj, jakiś chlebek sobie zostawię. Skórę też, tu skórę będziemy musieli poszukać. E, nitki, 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 nitki. Przełożymy wszystko. Jedzenie do góry, to powiedzmy tutaj i nitki wszystkie razem. Yy, co my tu mamy? Yy, cobblestone. No, zrobimy tak. Obsydian też mam oczywiście za mało. Odłożymy już tutaj żelazo. Drewno. To też tu jakoś wejdzie. Powiedzmy tak o. Yy, to powiedzmy powinno być... Sorry, drzwi trzasnęły. Tak. E, to tutaj, to tutaj na razie. To jest też wszystko tak o szybko. No i e, tu jest stona. Dobra, i teraz tak. Będziemy potrzebowali tak, wziąć to e, i zrobić powiedzmy taką, tak powiedzmy zrobimy dziesięć piecyków. Nie, nie starczy nas na dziesięć piecyków. Powiedzmy sześć piecyków. Powinno starczyć. Okej, tam było za dużo. Dobra. Mamy sześć piecy. No i noc jest, dobra, prześpimy się. Szybko, żeby mopki się nie rozrespiły za dużo. Good job. No, dobra. Dobra, tu zrobimy, bo tutaj mamy ten. O, panowie, panowie. O, już są mopki. Proszę bardzo. Bam, nie ma was tu, panowie. Nie zapraszani byliście. E, dobra. Bo tu kurczę drzwi nie ma, <laughs> a ja chciałbym zrobić, tu gdzie są jakieś drzwi, powiedzmy, tu są drzwi, ale tu nie ma jak wejść. To wiem, wiem. Zrobimy tak, że będziemy z złodziejaszkami, popsujemy trochę wioskę. Stąd zabierzemy drzwi i przełożymy tam. Dobra. I damy tu. Ok, zrobimy. O, piecyki na razie damy o tako. O! I tu crafting na środku. Przyniosę jakiś crafting tutaj i weźmiemy od razu nasze rzeczy do przepalenia. Oraz zajmiemy się na pewno jakimś magazynem, więc może na dzisiaj sobie zróbmy takie rzeczy właśnie, powiedzmy, a ja tego na razie nie potrzebuję. Powiedzmy na razie z taką wioską się zajmijmy, a następnie będziemy się zajmować właśnie jakimiś tam innymi, powiedzmy sobie, sprawami. Najpierw sprawy bieżące, czyli tutaj powiedzmy dajmy, potrzebujemy tutaj osiem węgla.
Czekajcie, na pół, no, no. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem piecyków byśmy tak potrzebowali. Yy, dobra, więc będzie tak. Osiem węgla. I tak. Osiem węgla. Tak. Tak. I włożymy tu na przykład to i zrobimy najpierw tak. Poczekamy, aż to nam się przepali. Znaczy chodzi mi tutaj właśnie o, o, o kopra włożymy tin, a potem dopiero irona. Mm. Tak jak mówiłem, tu na środku dajemy sobie crafting. O. Co ty masz? Za trzy emeraldy ten, zdzierstwo. Aj dobra, trudno. Zrobię, zrobię, zrobię villagerów na pewno spawner w najbliższym czasie. Mam takie plany właśnie, żeby porobić jakieś zasoby, żeby były krówki, spawnery, jakieś takie tam inne. Dobra, wyrzucimy tin i za chwilę tu wrócimy. O, tu mam przecież trzy piecyki. No to tu włożymy połowę. O, i połowę. Niech się przepala, niech się wszystko przepali. Ładnie. Rotten flesha nie tu, tu. E, coal tu. Czekajcie, ja chcę zobaczyć, czy my możemy e, zrobić spawner może już krów. Spawner. Ale jak na pewno to będzie kurczę jeden, też nie to. A nie, raw beef. Raw beef, raw beef, raw beef. Czy ja mam ten? Nie mam ten oczywiście raw beef. No dobra. Więc tak, ahoj przygodo. Odłożymy oczywiście nasze sharp minimum, jeszcze oczywiście, przy sharp minimum można iść. E, I tak, musimy zdobyć skórę, jakieś trzcinę pójdę jeszcze szybko zebrać w tym czasie. No, potrzebujemy na pewno tak. E, tam jest skóra, tam jest <laughs> skóra trzcina. Potrzebujemy skóry poszukać krówek, żeby zrobić tutaj ten. Na pewno będziemy musieli... A, rzeczywiście trzcina nie urosła, przecież nie grałem. O, skąd, co tu robi T N T? Pewnie z jakiegoś mopka wypadło. A więc tak, tak na szybko. Co my będziemy e, potrzebowali? Musimy iść poszukać skóry, czyli krówek i enchantu. A enchant table oczywiście nas nie stać prawdopodobnie, bo nie mamy diaksów, a trzeba dwa diaksy. Hunt.
Oj. Auto workbench. Enchanting. No właśnie, właśnie dwa jak potrzebujemy. Ale teraz mi się przypomniało to, co chciałem zrobić w pierwszym odcinku, co latałem tak sobie, czy tam w pierwszym, czy w drugim. Potrzebujemy to i, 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 i książkę. Podajże. Tak, Easy Crafting Table. Bardzo fajna rzecz, yy, żeby sobie tutaj robić jakieś itemki, tak, czy coś takiego. No, także Easy Crafting Table już mamy, czyli tam Achievement Get. Okej, ten domek zrobimy kiedyś sobie jako magazyn. Chociaż nie, bo to są te. Ten domek zrobimy jako magazyn. No, to nawet coś już robiłem. E, więc sam zrobię skrzynki poza odcinkiem na pewno. A teraz musimy pobiec do lasu na zimę, tam o, w tamtym kierunku gdzieś. Poszukać e, krów. No, owce widzę już tam gdzieś w oddali. E, I tutaj się nam wygeneruje na pewno też teren. E, dostałem S M S a. Poszukajmy tu krów szybko troszeczkę. Może uda się znaleźć jakieś krowy. Oj, tak. I przydałoby się, żeby też może poszukać e, ja właśnie jakiegoś na przykład dungeonu, takiego małego czy czegoś, żeby zdobyć te diamenty, ponieważ te diamenty są na przykład choćby ten enchant table, no z którym, którym kurczę, mm, który kurczę potrzebujemy, no po prostu, no, co więcej mówić. Potrzebujemy enchant table, no, żeby zenchantować sobie kilof na Silk Touch, pozbierać grasa i zrobić na tej naszej suchej pustyni spawnery, bo nawet jeżeli bym postawił spawner krów, żeby mieć z niego skórę i zrobić, zrobić backpacki, powiedzmy, no to yy, kurczę, nie miałbym wtedy yy, nawet żeby zrobił te backpacki, to by się nie respiły w ten sposób, nie respiłyby się, o. Tam jest ten, słuchajcie, gdzie my jesteśmy? To jest Taiga Hills. Tutaj chyba się nie będą tak respić, tak mi się wydaje, że to się nie respią te, ten, ten krowy. No i widziałem dynię, dynię, nie wiem po co one są, ale dynię możemy zebrać, jak już mamy. Na pewno, kurczę, to jest modpack, jak nie patrzeć, co nie? Więc mod, a modpack ma do siebie, że na modpackach trzeba dużo grać, a ja mało gram na tym modpacku nawet. Tak o, poza odcinkami. Zastanawiałem się nad jakimiś live'ami, no ale kurczę, mój komputer jest za słaby, więc no. Live'y mi się wydaje tutaj są najlepsze, jeżeli chodzi o, o, O modpaki, a ja mój komputer jest za słaby, więc ja będę robił odcinki, a odcinki też nie mogą być za długie, bo nie oglądacie wtedy, no więc no nie wiem, nie wiem, nie wiem, pomyślę, jak to wszystko też zrobić. O, tu jest coś, tu jest coś, ale coś czuję, że tego pożałuję, że tu idę. Kurczę. Wow, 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 ja biorę za telefon, a mnie tu coś tłucze od tyłu. Oczywiście Kathy napisała, a snajper co? Chciał odpisać, a ja od dupsko go coś różni od tyłu, co? Dobra, ja na razie wyciszam sobie telefon. Nie mów mnie teraz. Ja teraz nagrywam. Teraz macie, mam czas dla widzów i tam coś się paliło. Ale ja wolę naprawdę nie wiedzieć, co to tam było. Tu się generują jakieś rzeczy. Tu jest jakiś zamek. Czy ja w nim... To jest na pewno też spawner. Ale szczerze na razie bym się na niego tak nie popychał, bo wygląda groźnie. <laughs> Wygląda groźnie. Ale tu dalej widzę też jakiś zamek. Oczywiście jestem po krowę i idzie do spawner, do, ten, do dungeonów. Genialnie, no tak. Oczywiście, no mają oczywiście żelazny set, tak? Chodźmy do dungeonów z żelaznym setem, nie ma co. Wymarzone, wymarzone to jest po prostu. Ale to wygląda właśnie... Wygląda jak domek z wioski teoretycznie. Dobry. No tak, tu były drzwi, a snajper wszedł tak. No w sumie tu nic nie ma. Może to jest taka, nie wiem, bug w generowaniu. Nie, tu miała może być... O! Bug. Może tu, nie wiem, miała być, miała być wioska czy coś, ale... Generator zaszalał. Nieraz wiem, że już tak było. Z tym generowaniem się. Musimy iść tam. Może tu też generują się jakieś... To jest, ile jesteśmy? trzysta kratek od domu. No nie tak dużo w sumie. To chyba też jest... No jakieś takie zwykła, powiedzmy sobie, pułapeczka. Ale tu, o, zobaczcie, ile tu nam się rzeczy nagenerowało. Kurczę, jakbym miał diakseta, to ja już bym tu dawno po prostu biegał po tym wszystkim. To jest na pewno będzie pułapka. Fuck. Fuck! Wiedziałem, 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 kurwa wiedziałem, kurwa mać wiedziałem. Wiedziałem, że to tak się do jasnej cholery skończy. Tak, jeszcze mnie zlaguj Minecrafta, tak, wiedziałem, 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 kurwa mać, kurwa mać, sorry za przekleństwa. Spieprzać, panowie, ode mnie, proszę, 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 idź, idź, idź ode mnie, gówniarzu pieprzony!
Dzięki bardzo. Tak, tak, że tak się skończą wypady na krowy. Yy, kobla, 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 dużo kobla. O, tak, dziura, jeszcze lepiej. Yy, ja trzeba stąd jakoś wyjść i głównie mnie interesują w tej chwili surowce. Chociaż w sumie kopal... Kopalnia. Niech będzie. Tak, tylko że my musimy teraz stąd jakoś wyjść, a ty spierdzielaj ode mnie, gówniarzu jebany. Spierdzielaj, spierdzielaj, spierdzielaj. Ja tam nie mam zamiaru wchodzić. Nie to, że mnie jeszcze laguje, to jeszcze mnie... Yy, ten nie, ja tam nie idę, nawet nie ma mowy. Oczywiście snajper nie ma nic. Genialnie, tak. Mm, kanion, tu tak, fajnie. Dobra, te surowce zbierałem kiedy indziej. Ja stąd wychodzę. Na razie, panowie. Jak się zjarałem. Fuck! O, tak jeszcze lepiej. Tak, myślałem, że się jeszcze udusić. No co tam, uduśmy się najlepiej wszyscy. Jak ja się zjarałem. Ja wiedziałem, że tak będzie. Ja wiedziałem, że tak będzie. I jeszcze jest noc. I jeszcze jest noc. Czy wy to ogarniacie, ludzie? Ja mam do jasnej cholery pecha. Powiedzcie, że to nie ma wody. Nie. No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, nie. Dymy, dymy, dymy. Jesteśmy w czarnym tyłku, powiem wam. Dobra. Jak ja się zjarałem. Dobra, weźmiemy to wszystko. Zobaczcie. Po prostu patrzcie na to. Spawner, skrzynki. Kurczę, to są dużo skrzynek. Dobra. Zobaczmy sobie to, że to jest e, spawner. Powiedzmy sobie, zaznaczymy. Tam dalej jest kopalnia, to jest spawner. Dobra. Ale ja to zostawiam. Interesuje mnie to tutaj. O, myślałem, że mi rozwal. To tu mnie interesuje osobiście. Naraz spieprzaj. Krasnoludzie ode mnie. Sorry za przekleństwo, po prostu już nie wytrzymałem. Myślałem, że dednę. Naprawdę było normalnie mi, już widziałem, jak wyświetla mi się normalnie przed sobą napis respawn. Po prostu widziałem przed sobą napis respawn. Co to takiego? Ma być jakiś balon, czy co? Ja na serio, ja już widziałem po prostu you died respawn, czy coś po prostu. <laughs> Jak ja się zjarałem, masakra. Kurczę, muszę zacząć nagrywać kamerkę jeszcze tutaj, po prostu już moja twarz w tym momencie chyba powinna być bezcenna dla mnie. Najgorsze było to, że jeszcze mnie tak, kurczę, perfidnie przycięło. A, creeper. O, tu jest jakiś domek. Nie chcę, czy to jest zwykły domek, czy co to jest? Oś tu gówniarz.
Chodź tu. Jesteśmy na odloki. Dobra. Co to jest? Dzień dobry. Czy jest jakieś opuszczone, czy co to ma być? Są tu jakieś itemsy, czy coś? Chyba nie. Dobra, to teraz chodźmy jeszcze do obok do domku. O, jabłuszko, jabłuszko się przyda na złote jabłka, które za chwilę jeszcze w tym odcinku myślę, że zrobimy. Dobry. No, to jest wioska, więc tu jakieś błędy musiały być chyba w generowaniu się. Generator zaszalał i zrobił wioskę w środku ten. O, zombie creeper. Ale ja go na razie nie... Chociaż on daje proszek albo ten. Nie, to właśnie on daje T N T. Myślałem, że da proszek. Dobra, słuchajcie, yy, pochodźmy sobie tutaj. Tam jeszcze widzę jakiś mini domek. Ponieważ przyda się to... O, jest zombie pa. Wow, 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 wow. O, Shard of Minium. To się nam przyda. Więc musimy, tym mieliśmy chyba sześć, więc potrzebujemy jeszcze dwa Shard of Minium, więc przy okazji, yy, skoro już tu jesteśmy, dobra, jakoś tak się to poukładam tak chaotycznie. Tam jest jakiś domek jeszcze. Zaglądnijmy szybko tam. Ale to też jest, myślę, że taki wioskowy domek. Nie, to nie to. To. No, wioska. Tam domek jako wioska, no. To już to, to, tego się jakby spodziewałem. Weźmy sobie pochodnie łapce otwierał, tak się nam fajnie rozświetla. E, dobra. Krówek nie widzę. Nie wiem, czy w nocy się spawnują w ogóle te krowy. Zombie pirate! Creeper! Nie wybuchaj, a ty gin. I daj mi Shard of Minium. Nie chcę Gold Nugget. Fuck wybuch. Fuck luck. Fuck shit off. E, ten drugi pirat też wybuchnie. Ale potrzebuję zombie pa, nie pirate. Pirate się nam do niczego nie nada. Piraty dają nuggetsy. E, tu jest zombie knight. A nam miecz pada. Genialnie. No po prostu. Ale jest Shard of Minium. Zombie notch. Dobra, słuchajcie, uciekamy do domu. Nie ma co ten. pięćset kratek do domu, a nam miecz pada. Więc... Kurczę, żadnej krowy. Serio? Tyle, żem już przeszedł. Spadowa. No way, no nie mówcie, że mi teraz padnie miecz. Fuck, dwa życia. No to genialnie. Jesteśmy znowu w...
W miejscu, gdzie plecy kończą swoją szlachetną nazwę, naprawdę. Ja lecę do jakiegoś domku i chyba noc sobie przesiedzę w domku, ponieważ... Kurczę, nie damy rady, bo jak mi miecz padnie, to już możemy zapomnieć o jakichkolwiek w ogóle wypadach. Bo po prostu deda mamy na miejscu praktycznie. Dobra. Będziemy musieli tu <laughs> przesiedzieć noc. Teoretycznie. Ja zobaczę, jak, yy, jak tam wygląda yy, nasze ten. Dwa miecze, tak, fajnie. No, zbroja ledwo żyje. Co my tu mamy w ogóle? Shardominium. W końcu zdobyliśmy. E, T N T jakieś, Apple, Glowstone, no, ten, drabinki. No, dropa to my nie mamy takiego, jakbyśmy chcieli. Ile nagrywamy już? dwadzieścia osiem minut nagrania. Słuchajcie, będziemy chyba kończyć. A więc ja się z wami żegnam dosłownie z tego miejsca. Więc, no cóż, będziemy wracać w przyszłym odcinku, będziemy wracać do domku. Ja przeczekam sobie tutaj nockę i będziemy, jak już skończy się nocka, to na pewno poszukamy krówek. No więc to byłoby na tyle w trzecim odcinku. Do zobaczenia, cześć i na razie, siemanko.